Siemanko, pozdro, jak tam? Bo u mnie to jest tragedia. Wszystko się wszędzie dzieje. I normalnie przeprowadziłem się na pustynię, przyszedłem stamtąd na pustynię. Po drodze tam żółwie zamknąłem, ale nie wiem, czy mi znikną, czy nie. No ale po prostu jest tutaj na tej pustyni tragedia. Tutaj się tak dużo dzieje, że jak ja wam to opowiem, no to tutaj już jest, kurczę, pff, normalnie każdy to robi w parę dni, a ja tu musiałem zrobić wszystko w jeden dzień, bo nie było innego wyjścia, żeby tutaj sobie zamieszkać, a ja tu chcę mieszkać bardzo. A więc tak, wszystko tak pokażę łapką, co się gdzie działo. Tutaj na początku mieszkałem, przeprowadziłem się tam za domkiem, mam taki kawałek. Tam zamknąłem dwóch wieśniaków, reszta gdzieś znikła, zabita została, poszła gdzieś po prostu tam zawsze po nocy, rano, tam przy tych wieśniakach jest mnóstwo zombie. No, mnóstwo, czyli 5, ale jeszcze tu dużo biega, co nie? Jest po prostu mocno, tutaj są króliczki. Mocno jest, tam sobie buduję domek, z tarczy bym zdjął, albo o, tak wezmę. Noc idzie. Tam sobie domek buduję, tam ten kloc, no tam fajnie będzie moim zdaniem, tam, no, ładne miejsce, tak. No to jest wszędzie ładne miejsce. Dlatego tu mieszkam, ale w szczególności dlatego, bo tu jest akurat wioska. Tam dalej są bagna i trochę zimy, też widziałem śniegu, tylko w którą stronę? Chyba tam. Tam jest bardziej śnieg właśnie też trochę. I co? Nie znalazłem piramidy, albo jakoś tak nie chodziłem po pustyni, bo też jedzenia nie mam za bardzo i to jest trochę takie, no lepiej zejdę już powoli, bo noc idzie. Ale ważniejsze jest to, że w dzisiejszym odcinku będę robił enchant, bo wczoraj wykopałem 5 diamentów i właśnie chodziło mi o to, że mieliście odpowiedzieć w komentarzu, że to będzie z tego kill off i enchanting, bo 5, wiecie, 3 na kill off i 2 na enchant. Tutaj mam farmę taką, tą taką, co się kliknie wajchę i tam woda leci i wszystko będzie się do hopperów lecieć, ale na razie nie mam żelaza. Będę chodził po jaskini jeszcze, ale to nie na odcinku, tylko pewnie jak już będzie więcej osób na tym serwie albo na jakimś innym, bo pewnie zmienię, ale no szkoda mi tego serwera. Taki ładny, znaczy trochę zniszczony bardzo, ale tak trochę włożyłem w... O kurczę, nie wyszedłem. Trochę, a nie, wyszedłem. Trochę włożyłem pracy, ale dobra. Przechodzę do tego, co powinno być. A, jeszcze tu pokażę tutaj villagerów, bo tutaj mam villagerów dwóch. Jeden nie chce wziąć profesji, ja nie wiem, nie znam się za bardzo na villagerach, ale ten to jest ten bibliotekarz.
No. No i tak, tu ma tak fajnie, tu go wylewelowałem na trzeci poziom, ale tutaj, tak jak to się pokazało, to tak, a, słaby. Ale tutaj jak wylewelowałem go na te książeczki, patrzcie na tą książeczkę. Chwilka, o. Puch 2, czyli to jest, o ile dobrze mnie wszystko się dzieje i dobrze pamiętam, to to jest płomień 2 na łuk. Tutaj nie mogę jeszcze sprawdzić, ale no ten płomień 2, 22 diamenty na łuk. To jest bardzo dużo, z czego no tutaj mogę pozyskiwać tylko diamenty, emeraldy albo z papieru, ale to bym musiał sobie zrobić te farmy jakieś tam zerotikowe, czy ja nie wiem, jak to się nazywa poprawnie, ale po prostu farmy trzciny 3, 4, co nie? I żeby papier po prostu był dużo. I książki, no to też tam krówki sobie po prostu rozmnożę, to mam swoją tą faremkę. Tam sobie się hoduje zboże. No, to tam się fajnie będzie wszystko. Dobra. Takiego w ogóle tak, żelaza nie mam, bo zrobiłem sobie kowadełko, żeby naprawiać secik, bo był najazd na tą wioskę. Tak, przeszedłem najazd cały z żelaznym setem, miałem 22 poziom, ale go straciłem. Secik tam trochę popołączane wszystko jest i taki powstał. To chwilkę powiem enchanty. Tutaj jest... To jest chyba odporność przed wybuchaniem. Nie, to nie jest przed wybuchaniem. Dobra, nie wiem. Protection. Nie wiem, do czego to jest. Nie znam się za bardzo. Albo przed strzałami. Nie wiem, ale dobra. Tutaj kusza, tak też mam. Tutaj mam Protection 3 Thorns, czyli ciernie i ochrona chyba coś takiego. Trafiłem w ogóle, no ej właśnie, bo to jest trochę ostrzejsze chyba od diamentowego miecza, więc to będzie mój miecz. Nie będę tym rzucał, albo da się teraz, a nie da się. Bym sobie to jakoś naprawił, ale nie mam czym ani jak. A więc tak, ja za to jakieś po prostu mam to poukładane, ale to tam trochę, co nie, że tak ogarnąłem sobie, żeby było nie, że w jednej skrzynce, tylko żebym miał trochę też tego więcej miejsca tutaj. Dobra, przyszedłem na jest, pokażę wam moją taką skrzynkę, gdzie tak bardziej ją ukryłem. W ogóle tak, 3 siodła mam. Bo te 3 były dewastatory. No i z tego, no z każdego po jednym siodle. No i tak, tutaj mam skrzyneczkę. Tak, tutaj mam 2 diaksy. Wezmę sobie to. Miecza teraz akurat nie potrzebuję, ale wezmę sobie to, wezmę sobie to, to. Będziemy robić dzisiaj najlepszy łuk. To jest taka motyw <laughs> dzisiejszy. No i tak, najlepszy łuk na tym serwie. Ja tu nie mam, w ogóle patrzcie, to jest moje całe żelazo. Czekajcie, jeszcze wezmę sobie to. I jedzonka też nie mam. Właśnie tu muszę trochę sobie pozbierać. Jem głowy, czy tam coś tam, co wypada z zombie.
Tutaj tych zombie, nie wiem, czy to są dokładnie zombie, czy to jest co innego. A, myślałem, że nie uciekną i sobie wezmę i pozwolę. Tutaj jest inny blok, bo nie miałem akurat czym zamknąć, ale tutaj jest moja taka skrzyneczka i tu mam takie fajne itki. I tu mam totem z tego najazdu. Zboże, tutaj fajnie wszystko jest, można sobie krówki i wszystko rozmnażać. Kilof też bym mógł zenchantować, ale nie wiem, jak to pójdzie. Na pewno wezmę sobie książki. Kilof też dobra wezmę, to sobie wezmę. To potrzebuję i tak, do tego jest potrzebne dwa diaksy, to. Chyba wszystko mam. Aj, nie mam lapisu, dobra. Powiem tak, z enchantingiem, z książkami dookoła jest bardzo dobrze, bo książeczek mam, tych biblioteczek, przepraszam, biblioteczek mam sporo. Brakuje mi, nie wiem, paru, z czterech do pełnego enchantu. Bo tam od villagera sobie kupowałem i w ogóle, no i to jest po prostu teraz fajnie, bardzo ładnie teraz tam będzie i w ogóle. Pokażę wam za chwilkę, gdzie będzie enchant, tylko muszę go skraftować, bo chciałem sobie to zrobić na odcinku. Tak, to trzeba rozwalić. Tutaj to. Tutaj tak się robiło i książeczka, tak? Tak. Mamy enchant. Dobra. Odcinek będzie chyba trochę krótszy, bo to tam zenchantuję to, tamto i będzie gotowa. Ale enchant będzie tutaj. I to jest moja dużo biblioteczek. Tutaj w ogóle schowam, żeby jak coś to, żeby był to lapis. Ale tak to na razie potrzebuję sam lapis. Więc tak. Wkładam lapis, trochę źle dopasowałem. No, dobra. O nie. Unbreaking. O jacie. O jacie. Nie, ja zbieram na 30 poziom. Widzimy się po przerwie. Ziomki, najpierw co pomyślałem, to pomyślałem sobie, że ten level będę wbijał, no nie wiem gdzie. No w portalu, co nie? Ale tam sobie już buduję portal, tylko że tak nie wiem, czy mam jakieś zapałki. Zapałki, no dobra. Zapalniczkę, bo... O, w ogóle króliczka zabiłem i to mi dropnęło. Zapalniczkę, bo krzemień chyba jaki miałem, to został, a tutaj też żwirku nie mam. Więc widzimy się, jak będę miał ten 20 level, ale jak będę już miał tak ciupinkę, ciupinkę i wykopię. Co nie, no to wtedy się widzimy. Dobra. Słuchajcie, tak wygląda Nether po moim steleportowaniu. Myślałem bardziej, że wpadnę do lawy jakiejś, no ale jednak jestem gdzieś zrespiony w ścianie. Dobra, to ja wbijam ten 30, czyli jeszcze 15 poziomów i spotkamy się już przy enchantingu, jak będę to klikał.
Słuchajcie, po prostu, o jacie, tyle się męczyłem z tym 30 poziomem. To trochę dłużej niż się wydaje na nagraniu, ale naprawdę. Musiałem jeszcze raz zejść do jaskini, tutaj miałem takie zejście. Nawet jak zabiorę wodę, tylko mam na razie lawę. Sekundeczkę. To wleję sobie lawę, dobra. I jak zabiorę wodę, możecie zauważyć, że tam do samego dna leci taka dziura, co nie? Już to zalewam. I tam wykopałem 9 diamentów. Zostaw mnie. 9 diamentów i takich tam innych bloczków. Czyli żelaza i w ogóle. Ten kilof też już jest na wyczerpaniu, wszystko normalnie. Nie mogę się doczekać, kiedy sobie w coś innego pogram, bo on, albo nie wiem, po prostu co innego porobię, bo wszystko robiłem. Nawet telefon mi padł prawie i miniaturkę mam już zrobioną. Ale oby się chociaż wszczepiło ładnie, dobra. Bez przedłużania po prostu pójdę i zrobię to, co powinienem zrobić. Oj, nareszcie. Czy tylko nie, to nie jest ten łuk. Sekunda. O ja cię, ale fajnie tak bezstresowo kopać albo coś robić, bo tam to cały czas jakieś odgłosy i w ogóle i mam już takie totalnie dość. Trochę tego wykopałem. Tam jeden kilof mi się właśnie zepsuł, jak mówiłem. I teraz tak, wezmę sobie... Tu mam... O ja cię, ile ja tego mam? Tu się porobi jakieś fajne bloczki. O, dobra. Teraz tak. Potrzebuję to. Łuk sobie wezmę ten lepszy, bo nie chciałbym mieć to na jakimś takim zniszczonym nawet troszeczkę, ale no troszeczkę. Dobra, tylko... A, on jest w tym, w skrzynce. Moi wieśniacy, o jacie, jak oni tam cierpią przez tych zombiaków. Trzeba to jakoś ogarnąć. A ja jem tylko zombie. Też muszę sobie jakieś jedzonko fajniejsze ogarnąć, ale wow, tutaj jest tego masę. I teraz nareszcie. Łuk. Jaki low się zrobi na jaki? Nie, nie klikaj. <laughs> O dobra. Efficiency 4 i jakiś znak zapytania. To jest piękny kilof. Piękny. Ale nie, bo ja zwariuję. To jest najlepszy łuk w grze. Po prostu na pustyni. Wow, to jest... O jać, jakby jeszcze się dropnęło Unbreaking, coś, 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 to po prostu o jacie. Dajemy.
I Power 3. Ej, no. No. I teraz tak sobie dołóżcie do tego, że mam taki łuk. 27 poziom mam jeszcze. I zrobimy coś takiego. U tego wieśniaka kupimy ten puch 2. To jest podpalenie 2, czyli największe. Power jest chyba czwórka albo piątka największa. No to no. Piękny łuk. Nieskończony. A, nie mam akurat przy sobie żadnej strzały. Trzeba mieć tylko jedną strzałę. <laughs> Ale fajnie. O nie, tylko nie biblioteczki. A jestem debilem, który się nudzi. Bardzo się nudzi. Ale ze mnie głupik. Głupi człowiek. Głupik, jać? Nie, no dobra. Idę od góry, tylko żeby się nie zjarało to. Więcej lawy nie mogę nosić. Biblioteczki! Siódmy poziom. Naprawdę. Czemu ja jestem taki? Nie. Odczep się ode mnie, nie lubię cię. Tylko żeby to się nie zjarało całe. Nie, tylko nie biblioteczki. Tyle na nie zbierałem. Zostawcie te biblioteczki, proszę. Zostaw je, zostaw. Dobra, przecież trochę <laughs> przetrwało. Zostaw, nie, nie możesz. Zostaw. To się odbuduje, to tam pal licho, tylko mój level. No nie, miałem sobie kilof jeszcze fajnie ulepszyć. Tutaj lapis. Unbreaking, puch. I tutaj też jest ten level. Znaczy enchant, ale fajnie. Fortuna 1. Efficiency 1. Prot. Co, czemu? A. Prot. Teraz się zmienić powinno. Puch 2. To też nie chcę. Sobie ulepszę ten kill off. Tutaj efficiency, efficiency 2. Fortunka 1. Dobra, biorę sobie efficiency. I teraz coś się fajnego dropi, żeby zbierać level następny. Puch, puch, puch. A nie, to jest power, jestem głupi. A dobra, wezmę sobie power. Nie wiem, po co mi to, ale dobra. Unbreaking, efficiency 2 i fortuna.
Ej, no, ja jestem głupi, nie pilnowałem, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Z 9 to by było 10, 1, 2, z 15 miałem? Co? Ale to straty, straty. Jestem głupi. Dobra, no powiem tak, na następnym odcinku pewnie to będzie całe odbudowane, więc... Oj. Dobra. Mam piękny łuk. Piękny level. O, ja cię jestem cały stracony, niestety. Dobra, ale to się kiedyś odrobi, tylko tam właśnie tam znalazłem taki otwarty teren, bo tak to wszędzie kopałem w tą, w tą i w ogóle. Aha, okej. A jeszcze tak. 12, drugi. Nie chciałem tego klikać. Nie. A, dobra. Znowu spauzowałem odcinek, żeby było coś takiego, że... No bo przypomniało mi się, że mam jeszcze trzcinę i sobie przerobiłem ją na papier, co nie? Ale niestety nie mam skóry, bo już też cała poszła na te ramki i na tamtą resztę tych książeczek. Ale wiem, co mogę jeszcze zrobić. Wiem, bo ten wieśniak, on chce 20 coś... Chodź, nie bijesz mnie. Nie, dobra, dobry pajączek. 20 coś chcę papieru za jakiegoś emeralda czy coś takiego i ja bym to z chęcią sobie, no może nie z chęcią, jestem zmuszony, ale jeszcze żeby go po prostu wymaksować na następny poziom, no to tak przydałoby się takie coś zrobić. Dobra. O, drugi poziom. Tak szybko? Tak od razu? Tak po prostu? Tak, o. Dobra, chodź. Oj, moja po prostu ekspiarka. Wszyscy ze wsi dookoła się zbierają tutaj, a ja ich zabiję i dostaję poziom. Nice. Dobra. Oj. Napiszcie mi w komentarzu, jak się robi to coś. W sensie, żeby oni się tam, ile muszę im tam jedzenia rzucić, czy ile muszę mieć drzwi, czy więcej muszą mieć łóżek, czy coś. A na ten moment... No nie, dzisiaj nie jest mój dzień. Nie. Po prostu nie jest. I ja do tego nic nie mam. No wcale. Po prostu dzisiaj mam takiego pecha, że... Aj. Dobra.
Pyk, pyk. Naprawić. Dobra. Ja dzisiaj nie mam za bardzo też takiego... Nie chcę mieć takiego zbyt długiego odcinka. Papier za 1 emerald. Jeden. Jeden. Dobra, i niestety. No. No to tyle z tego odcinka. Taki smutny happy end. Zawsze jest szczęśliwy. A miał być taki szczęśliwy. Oj, ale niestety. O. A już myślałem, że się zabije. Dobra, jeszcze fajna lama. Jeszcze z nim zobaczymy, co tutaj ma. Aha. To jest... Nie, to nie jest tropikalne chyba. Ale nieopłacalne. Znaczy dynie to zależy, jakby ktoś nie miał dyni, to no fajne. Emerald. Jak jest farma emeraldów, to jakoś też, ale... A jest farma emeraldów, da się zrobić. Tak, da się zrobić, ale tu trzeba mieć tę taką wieżę strażniczą i dookoła wykopać i jakoś tam, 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 tam. No i się da zrobić, ale to dobra. Ja kończę po prostu ten odcinek, wychodzę z serwera. Jutro sobie dopiero pogram. No. No to papa. A jeszcze dokończę sobie rano może mój domek. No to papa. Tylko gdzie jest słoneczko? O, papa.